Jest poniedziałek, 3 stycznia, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, czas na losowania. Na początek chciałbym przypomnieć, że większość gier Lotto jest dostępna online. Jak się gra przez internet, zobaczą Państwo w krótkim materiale filmowym. Zapraszam.
Graj w swoje ulubione gry online bez wychodzenia z domu na lotto.pl. Kliknij zarejestruj się i wypełnij pola formularzy. Następnie aktywuj swoje konto i zasil je jedną z wybranych metod płatności. Wygrywaj tak jak lubisz na stronie lotto.pl lub w aplikacji mobilnej.
Można grać o każdej porze i z każdego miejsca w Polsce. Taki sposób gry wybrało już ponad 700 tysięcy osób i warto do nich dołączyć. Już jutro okazja na wygrane w Lotto. Pula na wygrane pierwszego stopnia wynosi gwarantowane 2 miliony złotych. Szóstkę mogą Państwo wytypować samemu lub na chybił trafił. Życzę celnych typowań i jak największych wygranych. W Multi Multi dwa razy dziennie do zdobycia jest aż 25 milionów złotych. Wystarczy postawić na grę z plusem za dziesięciokrotną stawkę i wytypować 10 liczb. Losowanie Multi Multi przed nami. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 37, 38, 50, 9, 49, 48, 33, 32, 64, 4, 17, 60, 70, 36, 75, 21, 34, 22, 69, 41. Liczba 41 jest plusem. Tylko złotówkę i 50 groszy kosztuje zakład Mini Lotto, a jego zakup jest przepustką do gry o nawet 400 tysięcy złotych. Trzymam kciuki za wygrane i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 42, 40, 4, 10, 20. Numer superszansy tworzy 7 cyfr z zakresu od 0 do 9. Wydając 2 zł na jego aktywację, mają Państwo szansę wygrać 2 miliony złotych. Trzeba tylko te cyfry trafić. W drugim dziś losowaniu tej gry padły następujące cyfry. 9, 3, 8, 9, 1, 2, 5. Gratuluję zwycięzcom. Na każdym losie kaskady znajdują się dwa zestawy 12 liczb. Kto w jednym z nich odnajdzie wszystkie wylosowane liczby, wygra 250 tysięcy złotych. Takie pieniądze zdobyło już 428 graczy. Pora na kolejnego, losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 7, 9, 21, 14, 23, 17, 13, 16, 4, 8, 2, 15. Ze wszystkich gier Lotto największe pieniądze są do zdobycia w Eurojackpot. Główna wygrana może być warta około 400 milionów złotych. Najbliższe losowanie już w piątek. Teraz do wygrania jest 110 milionów złotych. Aby wejść do gry, należy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 z 10. Powodzenia! Codziennie w Ekstra Pensji do zdobycia jest pensja na lata. W zależności od stawki w grze może być warta od 5 do nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Pora wejść do gry.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 razy 4 kolejno ułożone kule, bębny, maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 33, 31, 6, 23, 4. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest 3. W ekstrapensję warto grać z opcją ekstra premii. Wystarczy dopłacić złotówkę, a wygrać można aż 100 tysięcy złotych wypłacanych od ręki. Czas na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 razy 4 kolejno ułożone kule, bębny, maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 10, 16, 17, 32, 21. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest 3. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych znajdą Państwo na lotto.pl. Wygrane, które trafią się online, są przypisywane do internetowego konta gracza. Można je przeznaczyć na dalszą grę lub wypłacić, w zależności od wysokości na konto bankowe lub w dowolnym oddziale totalizatora sportowego. Wieczór w Studiu Lotto dobiega końca, ale już teraz zapraszam Państwa na jutrzejsze popołudniowe losowania. Poprowadzi je Maria Zwierzyńska. Życzę spokojnego wieczoru. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, odnajdujesz siebie na nowo i wykorzystujesz każdą minutę do granic. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 110 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.